Te wakacje poleciałem do Ameryki na szkolenie astronauty i do Kennedy Space Center, więc będzie się działo. Niestety z samego szkolenia, czyli Space Campu, nie ma tak dużo nagrań, dlatego że nie bardzo można było tam cały czas nagrywać, ale to, co mogłem, to nagrałem, więc zobaczycie, przekonacie się. Poza tym będą jeszcze posty i shorty stamtąd, więc nic się nie martwcie.
Are you ready? Gonna take the prize. Oh, got a feeling, and I won't keep quiet. Hey, I'm going, yeah, I feel alive. Oh, get ready, tonight's our night. You know I break through the roof, don't you? You know I'm ready to fight, alright. I'm just a rebel that's on the move. There ain't no stopping me, so don't try. Yeah, I'm unstoppable. Ain't nobody gonna break my stride.
Okej, jesteśmy w Helsinkach i jesteśmy gotowi do lotu do Dallas, skąd jeszcze przelecimy do Austin.
Yeah, I'm unstoppable. So you better watch out, I'm a roaring lion. I got a feeling that the time is mine. Yeah, I'm a champion, I'm at my prime. Oh, I'm a danger, I always win the fight. You know I break through the roof, don't you? You know I'm ready to fight, alright. I'm just a rebel that's on the move. There ain't no stopping me, so don't try. Yeah, I'm unstoppable. Ain't nobody gonna break my stride. Yeah, I'm unstoppable. So eyes up, cry. Yeah, I'm unstoppable.
Ain't nobody gonna break my stride. Yeah, I'm unstoppable. So rise up, cry.
Lądujemy w Dallas Fort Worth.
Can't set the feeling.
Przedostaliśmy się przez całe security i oficjalnie jesteśmy na terenie USA. I teraz kilka protipów dla ludzi, którzy na przykład będą jechać do USA, ale jeszcze tutaj nie byli. Pierwszy jest taki, będziecie przechodzić taką bardziej zaawansowaną kontrolę niż w Unii Europejskiej na przykład jak się leci, więc na to się przygotujcie. Kolejki mogą być bardzo długie. Na szczęście w tym roku były krótkie i no tam będą sprawdzać po prostu, czy jesteście legalnymi imigrantami. To się dosłownie nazywa Immigrant Center. A jak to przejdziecie, to jeszcze będzie od nowa security w wchodzeniu na lotnisko i tam poproszę was o zdjęcie butów. Więc to też trzeba wiedzieć, dlatego że w Polsce raczej o coś takiego nie poproszę. W tym momencie w Polsce jest mniej więcej północ. Tutaj w Dallas, gdzie jesteśmy, jest 14:30 około. Więc jest duże przesunięcie czasu, ale się nie czuję za bardzo jetlagu. Teraz wsiadamy na samolot do Austin. Właśnie jechaliśmy czymś, co nazywa się Skylink i to dlatego, że jak widzicie to lotnisko, a już nie widzicie, i teraz widzicie, jest tak ogromne, że poruszamy się pociągami po różnych terminalach, więc to jest dosłownie jedno z największych lotnisk na świecie, czyli Dallas Fort Worth, skrót jest DFW. To jest też siedziba główna dla American Airlines, to jest ich jakby baza, więc tu o, widzicie, praktycznie wszystkie samoloty są American Airlines, a to jest największa linia lotnicza na świecie. Mają ponad 1000 samolotów w swojej flocie. Tu jeden startuje American, tu dwa kołują American. Niesamowicie ogromne lotnisko. Nie wiem, czy kamera oddaje tą skalę. Chyba nie. Wylądowaliśmy w Austin, więc nasz lot ostatni jest już skończony. Ale musimy jeszcze wypożyczyć auto, a zanim to, to jeszcze odebrać bagaż, więc zrobimy to. Więc to jest auto, które wypożyczyliśmy na czas naszego pobytu tutaj w Stanach. To jest Chevrolet, mam nadzieję, że dobrze to czytam. I jest w bardzo dobrym stanie, wypucowane autko. Więc bierzemy go i wsiadamy.
Dobra, dojechaliśmy w drugie ważne miejsce, czyli tamten znak, którego nie widać, to Denny's. I to jest to, co polecam kolejnego tu, jak przyjedziecie do Stanów. I jeżeli już posłuchaliście moich wcześniejszych rad, to posłuchajcie też tu, bo pewnie wiecie, że tutaj są same fast foody i to jest właściwie prawda, ale jeżeli chcecie zjeść coś dobrego, co nie jest makiem, to Denny's. Tutaj są faktyczne posiłki i naprawdę mi smakuje ich jedzenie, więc no, polecam Denny's. Dobra, było pysznie, tak jak zapamiętałem z poprzedniego roku, bo w poprzednim roku też byłem tutaj w Ameryce. A, i zapomniałem powiedzieć, że teraz jest 45 stopni i jest cień, słońce już zaszło. I to jest tak gorące. Jestem obudzony od 22 godzin, więc powoli zaczynam tracić przytomność i wolę teraz pójść spać. Właśnie weszliśmy do domu i jak możecie rozpoznać po mnie i po moim głosie, jestem już kompletnie nieprzytomny, nie mam żadnej energii i cieszę się, że w końcu tu jesteśmy. Leżę teraz na sofie, dlatego oświetlenie jest takie, bo no nie mam siły nawet zaświecić tego, więc po prostu od razu przebiorę się i pójdę spać. O, ale super jest się w końcu ułożyć i dobrze wyspać. No dobra, to teraz 13 godzin spania. Do zobaczenia jutro. No dobra, jest już jutro, porządnie się wyspałem i teraz zastanawiam się, co dzisiaj będę robił. Teraz idę zjeść śniadanie, dlatego że wczoraj kupiliśmy jeszcze w supermarkecie mleko i płatki, więc po prostu zjem sobie zupę mleczną, a potem zobaczymy. Jedziemy teraz do Best Buy kupić mi kartę SIM amerykańską, żebym mógł w razie czego dzwonić czy wysyłać SMS-y. Oczywiście nie będę pobierał jakichś gier, czy oglądał filmików z tego, tylko na Wi-Fi, ale zawsze trzeba mieć kontakt, więc teraz idziemy to zrobić.
Your powerful potion gets me every time. I toss and turn, I can't sleep. Your kiss burns through my dreams. Here it comes again. I don't stand a chance. So
Jedziemy jeszcze do Home Depot kupić mi kłódkę do szafki na Space Camp i to będzie tyle.
back to you. Deja voodoo. Deja vu.
Fire in the dark, pounding on my brain, driven by the ten, ooh, calling out my name. Yeah. Toss and turn, I can't sleep. Your kiss burns through my dreams.
Very nice.
Here it comes again. I don't stand a chance.
To jest teksański Kapitol. Jeżeli myśleliście, że jest tylko jeden Kapitol w Waszyngtonie, to myliliście się. Tutaj w Austin, Texas też jest Kapitol. Jest 3 metry wyższy, nie licząc tej figury na górze, i jest ładniejszy. <laughs> I na szczęście wpuszczają turystów, więc mogę tu być. I jest bardzo, bardzo ładny budynek. Polecam zwiedzić, jak ktoś będzie kiedyś w Austin. Jesteśmy teraz przy Congress Bridge i to jest słynny most, z którego przy zachodzie słońca startują nietoperze. Więc właśnie startują i zobaczcie to.
Needles in the dark and swell on my mind. Your powerful potion.
No to wyjeżdżamy z Austin. Jedziemy teraz na szkolenie astronautów.
I toss and turn, 'cause I can't sleep. Now your kiss burns through my dreams. Here it comes again. I don't stand a chance. Soul possession got me in a trance, pulling me back, back to you. Deja voodoo.
Więc to jest jedna z aktywności na Space Campie, czyli budowanie osłon termicznych. To było super zabawa i niestety zobaczcie, co się stało z moją osłoną.
Oh yeah. You guys use steel or aluminum?
Both. Oh no!
And the back one's already on fire.
Oh, that's worse than I thought. 2 minutes left! 2 minutes left or past? Oh, left! Oh no! I think it's gonna burn through the egg.
No, it's gonna no, it's already.
<laughs>
I think this one might explode.
5, 4, 3, 2, explosion!
11, 12, 14, 17.
Oh.
Wait, what's your channel called?
B-space. B dash space.
I think it's gonna be fine. I think it's a light charge.
It's in Polish, of course.
Oh.
Yeah, it's the first one.
That one?
Yeah, you recognize my face.
Oh, that's so cool.
Yeah, I make weekly videos.
That's so cool.
Thanks.
I mean, I don't think I'll watch any of them just
Yeah, because they're in Polish.
But that's so cool.
Thanks.
Oh. Wow, that's so white.
Oh,
Oh, it's cooked.
We can just eat it.
Yeah, this is your dinner. All of y'all are splitting this one egg.
Send it! Why didn't it send it?
All right, Matt, attempt number 5.
Yeah, let's enjoy the explosion.
Okay, let's go. Explosion.
Oh! Yeah! That's not bad. Shoot! It worked!
Just a bad igniter.
Yeah, huh. That went really high. I thought it was gonna drop it. Oh, it's going to the road, guys. That's a fast drop.
Yeah, it is. Oh, don't worry. It's gonna be on the grass. It's gonna be on the grass. Wow. Yeah! This looks great.
Capture you want me?
Do the honors. No way.
Just lay down
No way! It's intact! Yeah! It worked!
Flying. If you bring the sky back, all you do is call me. I'll be anything you need. You could have a big dipper going up.
Dobra, jestem na kompleksie startowym 39, legendarnym, który możecie poznawać. A co jeszcze możecie poznawać? To tę wieżę. Szczególnie ta, dlatego że to jest ta wieża, z której startuje SpaceX swoje Falcony 9, a ta wyższa obok to jest ta nowa wieża do Starshipa. Więc super. A tam dalej jeszcze jest wieża ULA i jeszcze jakiś inny hangar. W każdym razie jestem teraz dopiero na drugim piętrze, tutaj w budynku obserwacyjnym, 3 mile od launchpadu. Więc teraz wejdę na czwarte piętro. No dobra, więc jestem na czwartym piętrze. Widok jest świetny. To są właśnie te legendarne launchpady.
Where the fruit is as sweet as can be. I wanna be You sledgehammer. Why don't you call my name? You better call the sledgehammer. This can be my testimony.
It's one small step for man, one giant leap for mankind.
Having fired the imagination of a generation, a ship like no other, its place in history secured, the space shuttle pulls into port for the last time.
Both side boosters has landed on our landing pads.
3, 2, 1. Boosters in ignition. And liftoff of Artemis 1. We rise together back to the moon and beyond.
Back from another funeral. Why should I stay here, but where can I go? Do you still bother, or are you sick of it all? Why do you stay and nowhere to go? No one could love you like I do. We're breaking up, we're breaking up. What kind of virus am I to you? Is the night, I am the few. We make a castle to a ruin. And now we see it all tumbling down.
Nation of fools, a band of baddies. Just like us, they do what we do. With one exception, we do it better. No one could love you like I do. We're breaking up, we're breaking up. What kind of virus am I to you? Easy or not, I am the fuel. Let's make this castle to a ruin.
No więc to był ten wyjazd. Wróciłem już do Polski i było świetnie. Bardzo podobało mi się na Space Campie i w Kennedy Space Center, mimo że nie zobaczyłem żadnego startu, ale dzięki temu, że akurat nic nie startowało, mogliśmy pojechać aż do samego launchpadu, więc to było pewnie tego warte. A jak na razie trzymajcie się i do zobaczenia. A w przyszłym odcinku Jowisz D startuje w powietrze z GoPro.
Oh no, oh no.
Zadziałał! Chyba zadziałał!
No one could love you like I do. We're breaking up, we're breaking up. What kind of virus am I to you? Easy or not, I am the fuel. We make a castle to a ruin. Castle, ruin, castle.